Te tablety i ona mówi, że one mleko szczerze, już nie są podłączone do.
Czekoladę lubią wszyscy. Czasami może niektóre zdania są podzielone. Niektórzy wolą czekoladę z orzechami, niektórzy wolą czekoladę mleczną, inni jedzą tylko gorzką czekoladę, tak jak mój dziadek. Ale fakt jest jeden, miłość do czekolady łączy ludzi. Niedługo są walentynki, więc możecie z tej okazji albo zupełnie bez okazji przygotować pyszne brownie czekoladowe. Same plusy. Ciasto jest naprawdę pyszne, przepis jest bardzo prosty, na pewno Wam wyjdzie. Czekoladę kocha prawie każdy, więc możecie mieć pewność, że przepis trafi w gusta, a ponadto czekolada pobudza wydzielanie się serotoniny, więc dodatkowo poprawi humor. Ale to, co moim zdaniem jest najważniejsze, to jeżeli obdarujecie swoją połówkę własnoręcznie wykonanym ciastem, to możecie być pewni, że wrota do jej, jego serca stoją otworem. Zatem do dzieła, przepis, jak zrobić brownie. Oto lista składników. Potrzebujecie 270-280 gramów czekolady deserowej, 180-200 gram, no kostkę można powiedzieć, czy troszkę mniej masła, 150 gramów mąki, 200 gramów cukru, 3 jajka od szczęśliwej kurki, łyżeczka aromatu ekstraktu waniliowego i pół łyżeczki soli. Ciasto się robi naprawdę szybko, więc już teraz nagrzejcie sobie piekarnik do 175 stopni i zaczynamy od rozpuszczenia na bardzo małym ogniu czekolady z masłem. Składniki muszą się po prostu połączyć, nie chodzi o to, żeby one się jakoś super gotowały, czy miały wysoką temperaturę, wręcz przeciwnie, nie chcemy, żeby było za gorące, aby później nam się jajka nie zważyły, więc delikatnie rozpuszczamy czekoladę i masło w rondelku na małym ogniu. Mały ogień, delikatnie mieszamy. Składniki się jeszcze nie połączyły, jeszcze chwileczkę. Mieszamy sobie. Masło z czekoladą się zupełnie połączyły. To już jest taka jednolita, płynna masa, pięknie pachnąca. Słuchajcie, ja to robię tak. Ustawiam kuchenkę na totalne minimum, na jedynkę. Niech to po prostu podtrzymuje tylko tą temperaturę, którą ma. I teraz tak, w misce mieszacie cukier z jajkami i ekstraktem waniliowym.
Dodajecie cukier i ekstrakt waniliowy. I teraz to mieszacie. Cukier z jajkami i ekstraktem waniliowym miksujemy na gładką masę. Podczas ubijania ten rondelek z czekoladą i masłem odstawiam na bok, żeby maksymalnie można było jeszcze trochę schłodzić, żeby gorąca czekolada nie wpłynęła do jajek. Mieszanie dajemy komuś chętnemu. Jak porządnie wymiksujemy jajka z cukrem i ekstraktem, dodajemy naszą czekoladę z masełkiem, dalej mieszając. Składniki płynne mamy już wymieszane i teraz dodajemy pół łyżeczki soli i mąkę. Zrobiła nam się z tego jednolita masa. Takie coś. Potrzebujemy foremkę 24 cm. Wybierzcie taką ładną. Skoro to ma być prezent na walentynki, to niech forma podania również będzie ładna. Słuchajcie, ja bardzo lubię gotować. Interesuje mnie też odkrywanie miast, ładnych miejsc. Interesuje mnie również motoryzacja. Jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, jeżeli wydaje Wam się wszystko ok, to zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam do zostania tutaj ze mną na dłużej. Piszcie mi komentarze. Może macie lepszy przepis na brownie, albo ten Wam nie wyszedł, to też mi napiszcie. A ja w tym czasie biorę papier do pieczenia, wykładam tą foremkę i teraz wylewamy nasze ciasto na foremkę.
No i teraz ciasto wsadzamy do piekarnika na 25-30 minut. W zależności jak będzie suchy patyczek, to koniec. Sprawdzacie, wyciągacie, wkładacie wykałaczkę, długi patyczek szaszłykowy. Jeżeli jest suchy, nie zostaje ciasto, to ciasto jest gotowe. W środku już nie jest surowe. Ja wyłożyłem to ciasto na tą blachę, ładnie ją wygładziłem i z okazji walentynek narysuję dla mojej żony serduszko. Możecie zobaczyć. Myślę, że ładne, że się ucieszy. Wsadzam do piekarnika i w tym czasie będę zmywał naczynia. Po 30 minutach sprawdziliśmy, patyczek jest suchy. Fajnie. Serce wyszło. Także prezent walentynkowy musi teraz ostygnąć. Jak ostygnie, wyjmiemy z foremki i podzielimy na równe kawałki.
Tablety i ona mówi, że one mleko szczerze, wiesz, nie są podłączone do prądu czy coś. Ale
Zawsze wyznaczam chociaż te 20 minut na powtórkę chińskiego. To nie jest takie trudne, żeby znaleźć 20 minut.